Was, panie i panowie, z tej strony soltys, gamesmasters, Psychatog. Gramy sobie drafcik, przepraszam, drafcik, standardzik chciałem powiedzieć. Standardzik deckiem Abzan, takim agresywnym deckiem Abzan. Myślę, że możemy tutaj zrobić keep. Zaraz się przekonamy, z czym gramy. Oczywiście ja tutaj za bardzo jakichś specjalnych, wiecie, że tak powiem, nowinek wam nie sprzedam, prawda? Zdajecie sobie sprawę, że ja w limited gram bardzo rzadko, więc. No, oczywiście taki start może znaczyć wiele rzeczy. Nie jesteśmy w stanie teraz ocenić, co to oznacza ten start. Czy to jest jakiś. Aha, to jest po prostu Abzan, prawda? To jest Abzan aggro. Tak to wygląda. Chyba Forest, bo mam na ręce Satyra, więc chyba Forest jest najbardziej sensowny. I zagramy sobie Death Dealera chyba. On robi dokładnie to samo w bloku co Lion, prawda? Ponieważ ten koleś ma detacha, prawda? Więc lepiej sobie chyba zachować po prostu dwa. No, zablokuję. No, oponentowi jeszcze brakuje jednego landu, żeby zaczął się naprawdę, że tak powiem, tutaj sprężać nade mną. No, zagrywamy sobie tego lwa, nie mamy żadnego innego wyjścia. Tu oczywiście się pokazuje też siła karty Gather Courage, prawda? Gdy teraz się okaże, że on ma z końcem Lightning Strike'a, to jestem w stanie po prostu się obronić przed nim. Nie tracę aż takiego tempa, prawda? Satyr, jasne.
No wydaje mi się, że biorąc pod uwagę moją rękę, po prostu zablokuję tego satyra. Czas jest dla mnie dosyć istotny teraz. Natomiast mam dużo kart, a niewiele many, więc wydaje mi się, że się spokojnie mogę wymienić z tym satyrem. Aha, chcę tak zrobić, dobra. Oczywiście obronimy się. Zielony. Znaczy oczywiście opcje są dwie. Zagranie lwa, oddanie tury. Każda jest taka sobie chyba. Wydaje mi się, że lepiej zagrać po prostu lwa. Przyatakować tym lwem naszym. I się wymienić. Ewentualnie jakiś tam removal sprowokować. Oponent nic nie robi, tylko myśli. Ciekawe. Przypuszczam, że po prostu go nie ma. A dobra, jednak jest. Jeśli ma Lightning Strike'a, to będzie problem, ale no... Wydaje mi się, że mając go, zagrywałby go z końcem tury wcześniejszej, tam, kiedy miał dwa many wolna, dwie many wolne i ewentualnie po prostu zagrywałby Strike'a w Satyra, a nie Crater's Claws. Oczywiście może mieć kolejny Crater's Claws, prawda? To jest też oczywiście ryzyko. Jeśli zaatakuje obydwoma, to zablokuje elfa. Prawie na pewno. Zostanę na 9, co z Rhino daje mi 12. Potem mam dwa removale na duże stwory. Myślę, że jeśli tylko dobiorę land, myślę, że tak w dwóch drawach to jestem w stanie jeszcze zawalczyć. Szczególnie, że jak widać, jego mana base też jest taki dosyć mocno szwankujący w tym momencie.
No niestety chyba oponent gra na więcej niż jednym stoliku i przez to jego ruchy są dosyć ślamazarne. No ale nie jestem w stanie nad tym nic poradzić. Jedynie tylko próbuję teraz wykminić, jak najlepiej tutaj to rozegrać. Te charmy są chyba zbyt ważne, żeby je wywalać na dobieranie kart. Chyba że już naprawdę nie będę miał wyjścia. Wydaje mi się, że lepiej je trzymać jako removal. On tutaj ma na pewno naprawdę sporo dużych stworów w tym deku, z tego co kojarzę ten deck w ogóle. Oczywiście zablokuję tutaj. Jeśli ma dopak, to trudno. Nie ma nic. No to oczywiście jest Rattleclaw Mystic. To oczywiście jest Mystic. No nie podejrzewam, że to jest Phoenix. Chociaż to może być jeszcze Phoenix. Ale raczej to będzie Mystic. No, land teraz byłby świetny. Ewentualnie jakiś drop, prawda? No, najchętniej bym przyjął jednak land. Zagrał sobie spokojnie Siege Rhino i próbował coś z tego miejsca już bardziej ofensywnie podejść do sprawy. Natomiast zastanawiam się, na ile jest sens w tym deku grać jakimś takim tańszym removalem niż Abzan Charmy. Abzan Charmy są oczywiście bardzo dobre, ale są takie trochę jednak clunky, prawda? Jednak są takie dosyć, no, wymagają odpowiedniej many, prawda? No ja nie mówię, bo ja dobrałem akurat tego Foresta, a jest masa non-basic landów w tym deku, prawda? No tutaj zamiast tego Foresta mam dwa Foresty w deku. Dobranie dowolnego innego landa byłoby dla mnie po prostu w zasadzie oznaczałoby, że mogę zagrać wszystko, prawda? W tym momencie na przykład dobrać kolejnego Foresta nie mogę, ponieważ już Forestów nie ma w deku. A więc jedyną kartą, która mi stwarza jakiś realny problem, jest dobranie Cytadeli, prawda? Chociaż to jest też taki problem tylko częściowy, ponieważ rzeczywiście ona mi daje tego słonia turę później. I jestem w stanie zagrać satyra, więc to nie jest jeszcze fatalnie, prawda? Natomiast oponent, tak jak mówię, wyraźnie gra na, że tak powiem, Na dwoje babka wróżyła gra, bo musi grać jeszcze jakiś jeden po prostu mecz. Nie wiem, nie wydaje mi się, aby był w stanie tak wolno grać po prostu sam z siebie. No ale jak widzicie, znaczy problem jest taki, że ja generalnie używając tego starszego programu do nagrywania byłem w stanie po prostu robić pauzy, prawda? Robić pauzy i wracać. W tym nowszym generalnie wydaje mi się, że jakość dźwięku jest o wiele lepsza, natomiast nie wbudowano w niego pauz i niestety nie jestem w stanie spauzować, chyba żebym musiał pociąć te filmiki na 1000 rzeczy albo jakoś je składać. Oczywiście mógłbym je składać, ale to jest dodatkowy jakby czas, którego mam, jak mam tyle, ile mam. Ja też nie jestem w stanie jakby spędzać tylko i wyłącznie czasu na nagrywaniu filmów i obrabianiu ich, potem wrzucaniu na YouTube'a. Więc oczywiście to jest też problem, więc staram się, że tak powiem, zabawić Was rozmową, ale widzę, że tutaj to jeszcze może potrwać. Nie wiem, no pewnie może część z Was jest ciekawa, skąd to się w ogóle wzięło, że zacząłem się bawić ten standard. No, zacząłem właśnie od tego Temur Aggro, którego gdzieś tam powinniście zaraz zobaczyć, jak się postaram w kolekcji mojej. Zacząłem od tego Temur Aggro, pograłem parę gier testowych ze znajomymi i tak uznałem, format jest w miarę ciekawy, jak na standard jest tych opcji bardzo dużo. Jest wiele deków, które mają wiele konfiguracji, to często było niespotykane wcześniej, że jednak najczęściej było tak, że jest przeciwnik. Najczęściej było tak, że oponent, znaczy, że dana wersja deku była jedyną słuszną i tam się ewentualnie różniła dwoma, trzema kartami tam, prawda, jakimś tam ewentualną ilością kopii danej karty, prawda. Natomiast tutaj mamy do czynienia z takimi sytuacjami, gdzie na przykład powiedzmy właśnie w Abzanie jest naprawdę kilka strategii. Oczywiście to było pewne, że to jest Mystic. Jest kilka strategii bardzo porównywalnych. Knuckleblade oczywiście i Haste. Oczywiście zablokuję tutaj. Myślę, że obcięcie many mu jest dobrym pomysłem, mimo wszystko. Jest hit. Poszukamy sobie oczywiście Plainsa. Zagramy oczywiście Rhino.
Czy on po prostu teraz nie jest w stanie, znaczy moim zdaniem w ogóle z jego strony atak tym Mystikiem był błędem, ale on teraz nie jest w stanie zaatakować sensownie, bo jeżeli zaatakuje, to się... Znaczy no w sumie jest po części sensownie w stanie zaatakować. Jeżeli wyda manę czerwoną lub niebieską, to nie żyje atakując. Bo będzie na piątce, a ja mam Abzan Charm. A musi ją wydać, żeby przebić się przez Siege Rhino, prawda? Znaczy, no nie, nie musi jej wydawać, przepraszam. Ale generalnie jestem w stanie go... Wydaje mi się, że jestem w stanie to spokojnie przyjąć po prostu. Nawet mając Become Immense by mnie nie zabijał, prawda? Więc... Okej. Oczywiście mana w tym momencie wygrywała mi grę. Ale jeżeli nie mam, to będę zmuszony chyba odpalić Abzan Charma. Mogę też po prostu zaatakować. Ale wydaje się mi, że mam taką dobrą pozycję, że mogę spokojnie oddać turę. Zostać za Abzan Charmem. Czy tam ewentualnie za Satyrem, cokolwiek. Okej. No zablokujemy tak, jak musimy zablokować.
Oczywiście zegzajlujemy i myślę, że to będzie tyle. Bo teraz oczywiście on tutaj traci stwora. No nawet mając do bloku jeszcze jakiegoś elfa jednego, to przegrywa tą grę. Prawda? Tutaj też widać, jak bardzo ten Rhino jest mocny w tym formacie, prawda? Dał mi 3 życia, ja mu zabrał 3 i w zasadzie dzięki temu gość po prostu nie żyje, prawda? Okej. Generalnie jego deck jest bardzo agresywny, więc oczywiście takie karty jak Bloodsoaked Champion są takie sobie. Natomiast Soldier of Pantheon w tym formacie jest naprawdę niezły. Blokuje na przykład tego nieszczęsnego Knack Blade'a, którego tak nie lubimy. Myślę, że też Despise nie jest głupie to totalnie, ale chyba zacznę od czegoś cięższego jednak. Na pewno chcę grać Murderous Catem. Na pewno chcę dołożyć Extra Land na draw. Na pewno mogę pomyśleć o Bile Blight, ale to jest takie akurat sobie. Banishing Light jest na pewno ciekawą opcją. Mogę jednego tego okroić chyba spokojnie na draw. Zagrać sobie chyba Sorinem po prostu jeszcze ekstra. Albo nawet tym Lightem jeszcze jednym. Generalnie im więcej remowalu, tym lepiej, tak mi się wydaje na jego deck. Myślę też nad tymi Despise'ami, czy nimi grać. Aha, Become Immense jest chyba średnie. Można wstawić Despise'a spokojnie. Tylko ten Despise oczywiście ma ten problem, że on działa do pewnego momentu, a później się robi średni. Myślę, że lepiej będzie po prostu zagrać sobie Courage'em i po prostu grać tak dosyć mocno defensywnie. Nie wiem, czy ten Rock też jest taki dobry na jego deck. Czy ten Sorin nie jest lepszy. To jest też takie sobie na draw. To może okroimy i zagramy czymś jakimś. Nie wiem, ten Despise mi się wydaje ciekawy, bo jest w stanie mu obciąć jakiegoś droższego typka. Szczególnie jest bardzo dobry na Feniksy. To mnie trochę przekonuje do niego.
Tego satyra chyba sobie daruję. I włożę jeszcze jednego Displace, ale to jest totalny, jakby wiecie, totalny spontan. Nie wiem, czy to dobrze robię. Jakoś tak czuję, że to jest najlepsza opcja. Bile Blight jest też potencjalnie niezły, bo on ma tych misiów trochę. Chyba zrobię tak po prostu. Po prostu bardziej i bardziej pójdę w kierunku remowalu, a mniej w kierunku stworów. Tak mi się wydaje, że to jest lepsza opcja. Żeby wytrzymać po prostu presję, bo on, no, jego deck wydaje mi się, że na play jednak przyjmuje tą rolę aggro, a my musimy się bronić na początku. Przy oczywiście takim optymalnym rozdaniu z jego strony, bo teraz jego rozdanie było nieoptymalne, moje było nieoptymalne, więc ciężko coś większe, jakby więcej stwierdzić, ale przy takim optymalnym rozdaniu z jego strony to chyba jednak będę się musiał bronić najpierw. I dlatego wolę removal niż stwory, które po prostu dokładanie kolejnego 2-2 do stołu, który zaraz będzie musiał czym blokować, czy coś w tym stylu, no nie jest takie dobre chyba. No i to jest taka ok ręka, powiedzmy. Mamy dwa lewki znowu. Mamy szybki removal. Myślę, że można to skipować. Oczywiście jesteśmy na draw, więc szansa, że dobierzemy tego jeszcze jednego lądzika, który nam tam coś ekstra da, jest spora. No, zagramy sobie. Myślę, że bez względu na wszystko będę grał tego, chociaż w sumie niech będzie to Wastes najpierw. I tak pewnie będę grał lwa i tak na 99%. Po prostu jest większy, ale gdyby na przykład zagrał Hyra, aha, właśnie, to lepiej zagrać Death Dealera, prawda? Ale i tak zagram pewnie lwa, on mnie przywali za 2, ja mu oddam za 3. Więc to też nie jest jakby świat jakoś super fatalne dla mnie. Widać, że nie ma chyba landu z czerwonym. Co jest dla mnie fajną informacją, bo ten Knuckle Blade potrzebuje dwóch czerwonych, żeby się odpalić, prawda? Więc tutaj już zyskujemy trochę jakby czasu, zakładając, że nie ma żadnych czerwonych na ręce, prawda? Landów. Może je skrzętnie ukrywać. No, myślę, że mimo wszystko zagram tego lwa.
<clears throat> Ale tym razem nie będę blokował oczywiście. Mam nadzieję, że w ogóle zagra jeszcze jednego Hajra gdzieś tam. Ja dostanę Swampa i zrobimy małe Coco Jumbo. Na pewno muszę zabić Morfa. Jeżeli zagram Morfa, to będzie akceleracja many, którą potraktuję od razu Banishing Lightem. No i generalnie zagranie Banishing Lighta w tej turze będzie o tyle ok, że potem mogę mieć drop za 2 plus drop za 2. No, oponent wyraźnie znowu spowalnia rozgrywkę, to granie z absurdu. Oczywiście tacy goście, czy ja uważam, że tam zagrał raz nieoptymalnie, poświęcając tego Hajra, tak po prostu, aż tego Mystika, atakując nim w mojego gościa. To było moim zdaniem bardzo słabe, bo po prostu gość, jeżeli nie masz many, no to nie atakujesz manodajką i idziesz na wymianę nią, tylko po prostu sobie zostawiasz ją dlatego, żeby mieć po prostu płynne, płynne kolejne tury, prawda? Więc wydaje mi się, że jeżeli... Znaczy nie mam nic do gości, którzy grają niepoprawnie. Znaczy inaczej, nie mam nic do gości, którzy grają poprawnie, jeżeli grają nawet na kilku kontach, prawda? No, ale grają ok. A tutaj widać, że gość jednak gdzieś tam kluczy między różnymi grami. Ten czas mu gdzieś tam ucieka. Podejmuje nieoptymalne decyzje przez to też może częściowo. Więc ja osobiście jestem fanem, że jeżeli jest nowy format, nie znam go na pamięć i gdzieś, prawda, zaczynam grać w jakiś format, to jednak grajcie jedną grę naraz. Bo jednak granie więcej gier oczywiście jest możliwe, mi się zdarzało też grać i 3, i 4 naraz, przynajmniej na starym Magic Online, na nowym to chyba jest niemożliwe, żeby grać 4 gry naraz, ale na starym to było jeszcze jakoś tam, człowiek miał na tyle opanowane, że to było możliwe grać potencjalnie 4 eventy naraz. Przy czym oczywiście najczęściej to było tak, że przykład się grało jakimś agrodekiem, w którym wiedziałeś po na przykład pierwszych 10 turach, że przegrałeś albo że wygrałeś, tak? Więc jakby było to o wiele łatwiejsze, tak? Nie grało się oczywiście kontrolką wtedy, ale myślę, że jednak jeżeli ktoś chce naprawdę sensownie podejść do formatu, zaczynałbym jednak od grania jednego eventu naraz, żeby naprawdę pewne sprawy też sobie samemu przemyśleć, żeby to nie było na zasadzie, że ja skaczę między oknami i po prostu zagrywam jakieś tam losowe rzeczy, bo tak mi się wydaje, że jest dobrze. Tylko jednak, żeby mieć ten czas, żeby sobie ułożyć w głowie Jakby jaki jest mój, prawda, plan na dany mecz, jaki jest mój plan na dany matchup, co mój deck w zasadzie robi, tak, co gość może mieć i tak dalej. Ja oczywiście mam tyle tej szczęśliwą sytuację, że gram akurat na deck, który sam gdzieś tam składałem, który sam gdzieś tam mam, prawda, w zanadrzu i też może trochę go lepiej znam dzięki temu, więc to jest taki dobry dla mnie start w ogóle w formacie, bo to jest tak naprawdę pierwszy mecz, w którym gram tym deckiem, tak? Ja nie grałem tym deckiem żadnych wcześniej meczy, więc też się spodziewam, no i generalnie w standard, tak jak powiedziałem, grałem bardzo niewiele, więc też się spodziewam jakichś tam może delikatnych problemów, prawda? Oczywiście przyjmę tego typa. A zagra pewnie tego swojego 4-4 ziomka. Lightning Strike, no okej. No widać, że miał pewne obawy co do tego, ale spoko. Siege Rhino, okej. Teraz jesteśmy w stanie, myślę, spokojnie zagrać sobie po prostu kolejnego lwa chyba po prostu. Ewentualnie mogę próbować zagrać, znaczy, bo teraz sytuacja się zmieniła, prawda? Wcześniej chciałem zagrać Banishing Light i plus dwa stwory w czwartej turze. A teraz w czwartej turze i tak lepszym zagraniem jest Rhino, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem. Więc teraz mogę pomyśleć, czy to jest optymalne i chyba nie jest. Po prostu zagram sobie po prostu lwa. Po części przewidywałem ten Lightning Strike, bo on go pokazał, prawda, jakby. I może mogłem blokować, na zasadzie, że i tak ma Lightning Strike'a, no ale gdybym zablokował, to oczywiście nie musiałby go w ogóle odpalać, prawda, mógłby po prostu zrobić wymianę. A ja nie chcę się wymieniać do tego gościa. Mam nadzieję, że ma jeszcze jednego, że dobiorę Swampa i po prostu zabiję obu. Czy coś w tym stylu, tak? Bo to jest jeden z tych celów, który mogę tutaj ubić dosyć łatwo, właśnie dwa, bo te hajry, chociaż te hajry występują chyba, o ile wiem, po trzy w dekach. Raczej nie ma czterech. Zresztą u mnie też są trzy, prawda? Więc myślę, że spokojnie mogę przyjąć jeszcze ten damage.
No to oczywiście jest nasz kochany Mystic, którego zwinę mu natychmiast. Ta akceleracja jest bardzo groźna jeszcze w tej fazie gry. Gdzieś tam później, prawda, kiedy on już ma pustą rękę, to nie ma znaczenia, ale w tym momencie to jest jednak bardzo ważne, żeby się tego pozbyć. Bone Satyr, ok, i będzie atakował za 3, jasne. Anafenza jest niezłą opcją, ale wydaje mi się, że możemy spokojnie zagrać tego Rhino. Oczywiście najpierw zaatakuję. Dlatego wolę teraz Rhino oczywiście, bo potem mogę mieć, dobrać land i mieć zagranie za 3 i za 2, prawda, w jednej turze. Więc to po prostu jest bardziej optymalne. <clears throat> No i oponent, jak widać, nie jest w stanie się przebijać, więc poddał grę i cóż, tak wyglądała pierwsza runda, więc pierwsza runda zwycięska, ale no umówmy się, że jednak jego rany nie były najszczęśliwsze.